W tym ćwiczeniu zgłosimy administratorowi portalu publicznego błąd w jego działaniu. Najpierw na stronie głównej portalu w grupie Przydatne po prawej stronie znajdujemy i klikamy polecenie Zgłoś błąd. Pojawia się formularz zgłaszania błędów, w którym na początku wybieramy z listy rozwijalnej kategorię błędu, w naszym przypadku ogólne. Możemy wybrać również podkategorię, ale pominiemy, podkategoria jest opcjonalna. Musimy natomiast określić tytuł błędu. Wpiszemy w naszym przykładzie niewłaściwy link. Teraz w polu opis błędu wpisujemy bardziej szczegółowe informacje dotyczące tego błędu. Ja akurat przygotowałem je wcześniej w pliku tekstowym i teraz tylko wklejam. Możemy, chociaż nie musimy, dołączyć do zgłoszenia kilka plików lub pojedynczy plik. Najczęściej będą to zrzuty ekranu. Klikamy przycisk Przeglądaj, wskazujemy plik lub pliki do dołączenia i zatwierdzamy przyciskiem Otwórz. Pliki zostały dołączone, ale dorzuciłem ich za dużo, więc te nadmiarowe kasuję przyciskiem znajdującym się po prawej stronie plików. Teraz w kolejnym polu zaznaczamy Nie jestem robotem i zgłoszenie jest kompletne. Klikamy po prawej stronie przycisk Zapisz. System sprawdza, czy nie pominęliśmy żadnego pola obowiązkowego, a ponieważ nie, to wyświetla nam potwierdzenie, że błąd został zgłoszony.